Witam, witam. Z tej strony WADO, zapraszam was do nowego odcinka z C S. Przypominam tylko o rozdaniu gloczka na trzydzieści subów. Żeby wziąć w nim udział, musicie zasubować kanał oczywiście i dołączyć do naszego Discorda. A mnie to tyle. Dla was jeszcze jest film, więc oglądajcie.
Patrz.
Aha. Nie no, Negevem.
A co? Problem?
Tak.
No to przestań mieć problem.
<laughs>
Najlepsza broń w tej grze, człowiek.
Proste, proste.
To jest najlepsza broń w tej grze.
Mm, odmawiam.
Boli mnie to, co mówisz bardzo.
C Z.
G W plantowy.
Y...
Chłopek!
Aha.
Co ty dajesz?
Aha. Nie no. Typ, co gra z krowy i z Negewa, nie? To się...
<laughs> A o co chodzi?
No o wszystko, wiesz.
Ej, ostatnio łap.
Co?
C Z.
O, dzięki.
Wcale nie kampię się tam, gdzie wcześniej. Aha. No co? Niezła krowa! Niezła krowa!
Dobra, ja słyszałem tego, te jego słów, stópki, on tu gdzieś krąży.
Czuję, czuję, że go stópki.
Słyszałem.
What the fuck? Top cinco, top cinco Scales Scales.
Bro, what?
Antek, nie trafiłem.
Ej, jak się stąd wydostać pomożesz?
Top cinco Scales Scales, numero uno.
Nie. Bro, ja tu wszędzie może będę nie...
Musisz podłożyć te cztery, wtedy Antek wyjdzie stamtąd.
<laughs> Okej, nie, już nie korzystam z klipa.
Well, well, well. Ten! I ty wiesz, że on może być po twojej psa. Antek, co to było?
<laughs> Co to było?
Ej, pomożesz mi się stąd wydostać, kolego? <laughs> Hej! Nie, mia nie miałeś mi zastrzelić się, żebyś mi pomógł mi wydostać się.
Nie
Wiesz, no.
Ginął.
dzięki.
<laughs> Czekaj, patrz to. Patrz, jak ich sfejkuję. Czekaj.
Ej, czemu ten drugi jest taki zacofany?
Nie wiem, ale wiem, że fajnie... Five... Nic, nic nie mówiłem, nic, ale nieważne, okej.
Ja myślę, że na nich nie działa decoy.
Działa właśnie. Patrz to. Rzucę to. Teraz decoy. Teraz to.
Wow!
Okej, jakby nie zostawiam to bez... Bez komentarza, tak?
Ej, ja myślę, że to będzie niesamowicie ciężki mecz.
Ja też. Jakby ja potrzebuję skina do Maga, Maga siódemki.
Mi ritmo se baila pa'lante y pa' atrás, sube los hombros y sigue el compás.
<laughs> To już, to już jest ten moment.
Abre la puerta y sal pa' la calle, lleva a tu perro y tu gato salvaje.
Uwaga, nie widzę nic. Idę. Chodzę im.
Mi ritmo se baila pa'lante y pa' atrás, pa'lante y pa' atrás, pa'lante y pa' atrás.
Nauczyli się, jeden ma olbrzyma. Są na spawnie, możesz ich tutaj zajść.
Abre la puerta y sal pa' la calle, lleva a tu perro y tu gato salvaje.
No. Brawo. Idą aparty. Chyba, jednak nie. Uważaj. Janek! Musi, musisz się nauczyć nie...
Weź się!
No kurde, wejść nie mogę. Bez sensu! Nie da się tak. Blokuje się ciągle, nie? Ej, pokazać ci takiego mojego glitcha na tej mapie? Ale...
Nie, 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 ty mnie nie pokazuj glitchów.
<laughs> Tak, czemu? <laughs> Ale no patrz. Chodź. Stoisz w tym rogu. Tym tu, tak idealnie. Obracasz się i idziesz całkiem do tyłu. A ty musisz na mnie stanąć. No. Musi, musimy razem skakać. No, czekaj, bo coś się nie udało. Tak, no. No, skakaj, skakaj. Patrz, jaki, patrz jak daleko skoczyłem, nie? Kurde. <laughs> Albo chyba się znowu klipowałem. Kurde, ej, podaj jakąś dobrą nutę.
Nie znam żadnej.
Yy, nie znam żadnej. Enter. Yy, wyszło pamiętam twoje oczy. Nie wiem, co to jest, ale wiesz. Kurde.
Dotknę cię.
<laughs> Kurde. Z, z ziemi, kurde, takie krety wystają, nie? Kurde. <laughs>
Hej!
Co to? Aha! Kurde.
Latająca C Z-ka.
<laughs> Latający C Z. C Z auto, najlepsza broń w grze.
Nie!
Idealnie zawsze ten jeden nabój zostaje, żeby cię dobić. Nie wiem, jak to się dzieje. Ale smoke.
Nie.
Patrz to.
Fuck.
Ja chyba wracam do tej broni. To będzie mój me... Wow! Ale siadło fajnie.
The fuck? Czemu?
To jest C Z Auto. Ale się automatycznie nie przeładowywuje, tak.
The fuck?
Myślisz, że mam aimbota?
No nie, na pewno nie masz aimbota, wiesz? Fuck.
Nie mam aimbota. <laughs> Ja gościu sobie przeładowuję. Nie mam aimbota, nie mam. No i, te, i po prostu ma wallhack, tylko że nie przez W...
Daj se.
Co? Co? Co ja sobie daj?
Nie był... Aimbot mi nie działa.
A mi wręcz przeciwnie.
Weź się zabij.
Ale co, ja nie mam aimbota.
Dotknij trawy czy coś, nie wiem.
<laughs> Ja już się dzisiaj uczyłem utworu na tym. Na gitarze, <laughs> ale no co, ja nie mam aimbota.
Weź. Bo.
E...
No i weź. No ej, no i...
Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli chodzi o rozdanie gloczka, to postaram się go zrobić osiemnastego marca. I do następnego.